5, 4, 3, 2, 1. Start. 100, 6 lewy na most. I 5 prawy i 6 lewy, 30. Długi 6 lewy przez szczyt otwarty. 30, hopa 30, trzymaj lewą przez szczyt. I 6 prawy i hopa, i hopa. Do 6 lewy i wąski most, 50. Długi 4 lewy przez szczyt otwarty, 50 i skręt 3 prawy. I 6 lewy i szczyt i długi 5 prawy zacisk i skręt 2 lewy. Przez szczyt 30. Długi szczyt i długi 6 lewy. Ostrożnie trzymaj prawą przez szczyt i skręt 3 lewy. Lód. I długi 5 lewy. I długi 6 prawy zacisk do 3. 30, długi lewy zacisk do 5, 50. 6 lewy 30, długi 4 prawy. Do 6 lewy 50, skręt 2 prawy. I 6 lewy zacisk do 4. I 6 prawy zacisk do 3. Do długi 6 prawy 50. Długi 6 lewy zacisk do 4 50. 6 prawy 50, długi 5 lewy zacisk 100. I długi 4 prawy otwarty do 5. 50, 6 lewy otwarty 100. Dziura i hopa 100. Ostrożnie skręt 2 lewy. I 6 prawy 100. I 6 lewy i skręt 4 prawy 70. Długi 6 prawy. Do 5 lewy 50, 6 prawy przez metę 50 i stop. 5, 4, 3, 2, 1. Start. 70, skręt 2 prawy i długi 6 lewy i 6 prawy. I 6 szczyt i ostrożnie 5 prawy przez dziurę. I długi 6 lewy zacisk do 5, 50. I 6 szczyt i 6 lewy 30. Długi 6 prawy przez szczyt i 6 lewy. Do 5 lewy 30. Długi 6 prawy zacisk i 4 lewy.
Do 6 lewy i długi 6 prawy. Do 6 lewy i trzymaj prawą przez szczyt i długi 4 lewy wąsko. 50, długi szczyt 50. Hopa 70, hopa 70. Hopa 120. Hopa i ostrożnie 5 lewy i 6 prawy. 30, 6 lewy, 50, skręt 3 prawy. I 6 lewy, 100. 6 prawy, 70, ostrożnie długi szczyt, trzymaj lewą i 5 prawy. Do 6 lewy otwarty, 50. Długi 6 lewy, wąsko i most, 70. 6 lewy, 100. I 5 prawy i bardzo długi 6 prawy otwarty. 70, ostrożnie długi lewy zacisk, do 4 przez szczyt i 5 prawy. Do długi 6 lewy, 30, 6 lewy, 50. Ostrożnie 6 prawy i 4 lewy, wąsko. 50, bardzo długi 6 prawy. 30, ostrożnie 3 lewy i skręt 3 prawy. I 6 lewy przez metę, 50 i stop. 5, 4, 3, 2, 1. Start. 6 prawy i lewy i 4 prawy, prostuj 50. 4 lewy i 6 prawy i 6 lewy zacisk do 3. 170 prostuj. Ostrożnie 3 prawy przy drzewie. Do 6 lewy zacisk do 5 i 3 lewy. Do 3 lewy. I 5 prawy otwarty. I długi 6 prawy i długi 6 lewy pod mostem. 30, długi 4 lewy 50. Długi 6 prawy zacisk. I długi 6 lewy otwarty przez szczyt 70. 6 lewy przez szczyt 50. Długi 5 lewy przez szczyt i 6 prawy 50. 4 lewy. I 6 prawy i długi 6 lewy. Ostrożnie prawy i 3 lewy. Do 6 lewy 70, ostrożnie długi 6 prawy zacisk do 2.
50, długi 6 lewy. Do 6 prawy przez szczyt, 50. 5 prawy i 6 lewy. Ostrożnie, 5 lewy i 4 prawy. Do długi 5 lewy, zacisk do 4. Do długi 6 prawy, 70. Długi szczyt 50, ostrożnie 5 prawy. I 6 lewy, 30. Długi 6 prawy zacisk do 5. Do 5 lewy 70. Długi 6 lewy zacisk 30. 6 prawy i bardzo długi 6 lewy shooter. Do długi 6 prawy zacisk do 5. I 6 lewy 70 prostój. 6 prawy i 5 lewy wąsko. 30 prostój, 6 prawy wąsko i lewy. I 5 prawy i lewy. I 4 prawy. Do 6 lewy i 5 prawy przez metę 50 i stop.